Witam Was w moim barze. Dziś wracamy do kultowego zombie, czyli flagowego koktajlu kultury tiki. Na moim kanale znajdziecie już odcinek z najmocniejszymi koktajlami, gdzie zombie występuje, ale tam występuje w najbardziej popularnej obecnie wersji. Zombie zostało stworzone w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku przez Dona Beach, czyli człowieka, który stworzył sieć barów inspirowanych klimatem polinezyjskim. Zombie zostało stworzone jako lekarstwo na szaleństwa dnia poprzedniego, czyli bardzo duża dawka rumów zawoalowana aromatycznymi składnikami. Według oryginalnej receptury ponoć w składzie występowało również Pernod, czyli pierwsza marka absyntu. Jednak w oryginalnej, prawdziwej recepturze absyntu nie było. W tej recepturze, którą stworzył Don Beach w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, był składnik, w miejsce którego Don musiał użyć absyntu, ponieważ ten pierwszy składnik przestał być dla niego osiągalny. Jaki to był składnik? Zdziwicie się. Zapraszam do mojego baru. Swój pierwszy lokal Don otworzył w Hollywood przy seventeen twenty-two North McCadden Place, w domu należącym do rodziny z korzeniami we wschodniej Europie. Na dobrą drogę współpracy Don został obdarowany przez gospodarza domu siedemdziesięcioprocentową śliwowicą. Żeby odwdzięczyć się gospodarzowi, umieścił tą śliwowicę w swoim koktajlu, który nazwał Zombie. Czas płynął, zombie zyskiwało na popularności, a niestety Don borykał się z niedoborem śliwowicy. W którymś momencie nawet ograniczył możliwość zamawiania do dwóch sztuk zombie na osobę jednego dnia. W którymś momencie niestety musiał się poddać i w miejsce śliwowicy zaczął używać absyntu. No cóż, przetestujmy tą oryginalną, pierwszą recepturę na zombie. A wy w tym czasie strzaśnijcie jakiegoś suba, lajka, Patrykowi będzie przyjemnie. Najpierw jednak musimy wybrać, w czym podamy. Czy podamy zombie w takim oto tiki mugu istnie rapowym, czy może w takim mocno królewskim? Ja myślę, że Don wolałby w takim królewskim. Zanim padną pytania z waszej strony, te tiki mugi dostałem od Kuby z Happy Tree, a na co dzień możecie je spotkać w użyciu chyba w kicie Koguta. No dobrze, do szklanicy wlewam, no i się zaczyna. czterdzieści pięć mililitrów rumu jamajskiego, czterdzieści pięć mililitrów rumu w stylu hiszpańskim.
trzydzieści mililitrów rumu overproof. O co chodzi z tymi proofami? W Stanach nie ma volt, w Stanach są proofy. pięćdziesiąt procent u nas to jest sto procent proof w Stanach. W związku z czym jeżeli alkohol jest overproof, czyli ma ponad sto proof, czyli w naszym wypadku ma ponad pięćdziesiąt procent. Rum, który użyję, ma sześćdziesiąt dziewięć procent. I tutaj damy trzydzieści mililitrów. No i czas, kochani, na naszą śliwowicę. dziesięć mililitrów. Troszkę aromatycznych dodatków. dziesięć mililitrów soku grejpfrutowego, pięć mililitrów syropu cynamonowego, następnie piętnaście mililitrów Velvet Falernum. Falernum, słuchajcie, to jest, Velvet Falernum to jest alkohol, ale raczej w Polsce spotkacie syrop falernum. Syrop, który jest to typowy syrop tiki. Tutaj znajdziecie aromaty migdałów, imbiru, cynamonu, goździków. Naprawdę tu się dzieje. piętnaście mililitrów. dwadzieścia mililitrów soku limonkowego. I co? pięć mililitrów grenadiny. Słuchajcie, dostałem taką oto grenadinę z cieleśnicy. Fajnie, u nas też robią. Niechaj będzie. No i na koniec jeden dash angostury, chociaż powiem wam, ja tak lubię gorzkie smaki, że dałbym tego więcej, ale niech będzie. Tak miało być, niechaj tak będzie. Wstrząsam wszystko z lodem. No dobrze, odcedzamy wszystko na kruszony lód w tę oto królewską czachę. Okej. A jeszcze troszkę. No. Dobra. Jeszcze troszeczkę lodu. No i przyda się, kochani, dekoracja. Damy mu niezłą czuprynę z mięty.
Zanim padnie pytanie, jak to pić, kochani, rurka, rureczka, jak najbliżej tutaj, że jak w momencie, kiedy będziemy próbować zombie, to ta mięta będzie nas głaskać po nosie. Mam nadzieję, kochani, że śliwowica, którą użył Don, pochodziła z kraju nad Wisłą. Słuchajcie, oryginalnie historię tą przeczytałem na stronie Curious History, ale również możecie ją znaleźć na moim blogu mój bar kropka p l. Kochani, i jeszcze jedna prośba na koniec. Jak będziecie się raczyć zombie, to z rozwagą. Kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie. Swój pierwszy lokal Don otworzył w Hollywood przy seventeen twenty-two North... No zaraz, przepraszam.